Gęba mi się sama cieszy, gdy widzę ten samochód obok mnie. Oto nowy Ford Ranger Raptor. I auto nie tylko bardzo bojowo wygląda, tylko nareszcie pod maską ma prawdziwy benzynowy silnik. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki! Jeśli chodzi o wygląd tego samochodu, to auto wygląda po prostu fantastycznie, szczególnie w tym jaskrawym, pomarańczowo-czerwonym kolorze. Do wyboru mamy ich aż osiem, jednak w takiej wersji jak nasza nie tylko to świetnie współgra z wnętrzem, tylko też prezentuje się po prostu genialnie. Auto przeszło szereg zmian, jednak ogromny napis Forda centralnie w atrapie chłodnicy pozostał bez zmian. Jest to element charakterystyczny dla Raptora, nie występuje w żadnej innej wersji Rangera, tak jak w poprzedniej generacji. Mamy tutaj nowe światła, są one ogromne, troszeczkę bardziej przypominają te z Forda F sto pięćdziesiąt. Światła dzienne są teraz w kształcie litery C, bardzo ogromne, a światła mijania i drogowe są teraz w technologii L E D. Ford Ranger nareszcie doczekał się świateł matrycowych, więc może doświetlać drogę tam, gdzie jest aktualna potrzeba. Światła przeciwmgielne również w technologii L E D-owej. Centralnie znajdziemy kamerę od systemu trzysta sześćdziesiąt oraz do jazdy bardzo terenowej. Warto zaznaczyć, że ma ona własny spryskiwacz, więc gdy jedziemy w ostrym terenie, zawsze będziemy mieli widok do przodu. Podobnie jak w poprzednim Rangerze znajdziemy tutaj specjalną osłonę jednostki napędowej. Jest ona o grubości dwóch i trzech dziesiątych milimetra, więc nie powinniśmy niczego uszkodzić podczas jazdy bardzo wyczynowej lub w ciężkim terenie. Centralnie znajdziemy aktywne wloty powietrza, które się otwierają i zamykają w zależności od potrzeby. Jest również radar od systemów bezpieczeństwa. A zanim przejdziemy dalej i omówimy bok pojazdu, chciałbym, abyście spojrzeli na ten samochód centralnie z przodu, ponieważ Raptor względem zwykłego Rangera jest znacząco poszerzony. Mam tutaj szersze nadwozie, do tego specjalne nakładki na nadkola. I teraz szerokość tego samochodu ze złożonymi lusterkami to ponad dwa metry. Gdy rozłożymy lusterka, wzrasta ona do ponad dwóch i dwóch dziesiątych metra, więc jeśli planujecie zakup tego samochodu, uwzględnijcie, że w miejskiej dżungli będą miejsca, w których ten samochód się po prostu nie zmieści. A jeśli chodzi o bok, tutaj również znajdziemy kilka zmian, które występują tylko w tej wersji. Po pierwsze, znajdziemy tutaj ogromne, masywne progi, które są dodatkowo zabezpieczone specjalnym tworzywem. Są one w stanie wytrzymać naprawdę poważne obciążenia. Mamy tutaj dość skromne felgi, jednak z tymi oponami wygląda to naprawdę bardzo masywnie. Na boku znajdziemy prawdziwe przeloty powietrza, mimo że wygląda to jak atrapa. Obudowy lusterek są dwutonowe. Mamy tutaj ukrytą kamerę od systemu trzysta sześćdziesiąt oraz specjalny projektor L E D-owy do oświetlenia zewnętrznego, który możemy sobie dodatkowo skonfigurować wewnątrz pojazdu. Raptor, podobnie jak w poprzedniej generacji, ma tutaj dodatkową naklejkę z nazwą modelu. Dodatkowo możemy zamówić jeszcze zestaw oklejenia, aby podkreślić wyjątkowość tego modelu. Wymiary auta są przeogromne, ponad pięć i cztery dziesiąte metra długości, dwa metry wysokości, jednak bez tej dodatkowej anteny, więc również na wysokość z pewnością znajdą się miejsca, w które ten samochód po prostu nie wjedzie. Z tyłu również kilka znaczących zmian. Po pierwsze, mamy nowe światła, które teraz są w technologii L E D-owej. W tym miejscu znajdziemy czujnik martwego pola, który dodatkowo możemy skonfigurować. Gdy podłączymy do tego samochodu przyczepę, a mamy tutaj hak holowniczy i maksymalnie możemy ciągnąć dwie i pół tony. Gdy w komputerze wpiszemy długość naszej przyczepy, czujnik martwego pola będzie ją uwzględniał, abyśmy mogli bezpiecznie zmienić pas ruchu. Wyróżnikiem Raptora jest czarny emblemat Forda, oznaczenie modelu tradycyjnie po prawej stronie, a napis Ranger jest wytłoczony bezpośrednio na klapie bagażnika. Nowością jest również układ wydechowy. Mamy tutaj dwie ogromne końcówki układu wydechowego, które nie tylko ładnie wyglądają, lecz również ten samochód bardzo dobrze brzmi, ponieważ pod maską znajdziemy teraz trzylitrowy silnik V sześć podwójnie turbodoładowany i soundtrack, jaki generuje ten samochód, jest naprawdę bardzo przyjemny dla ucha. Jeśli chodzi o bagażnik, to wymiary tej paki robią wrażenie. Przestrzeń ładunkowa ma ponad półtora metra długości, szerokość między nadkolami to dokładnie jeden i dwie dziesiąte metra, więc możemy tutaj zmieścić naprawdę bardzo duże i bardzo długie przedmioty. Opcjonalnie możemy mieć elektrycznie zamykaną roletę, aby zabezpieczyć nasze rzeczy. Przycisk do niej znajduje się w tym miejscu. Obok mamy gniazdko dwanaście woltów oraz gniazdko dwieście trzydzieści o wydajności czterystu watów.
Podobnie jak w poprzedniej generacji mamy tutaj relingi, aby zamontować dodatkowe akcesoria, rowery, kufer dachowy. Praktyczność tego samochodu jest naprawdę niesamowita. I witam Was już we wnętrzu nowego Forda Rangera Raptora dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wnętrzu, które zmieniło się diametralnie względem tego, co widzieliśmy w poprzedniej generacji. Oczywiście zupełnie nowa deska rozdzielcza z pionowym dwunastocalowym wyświetlaczem systemu inforozrywki. O nim kilka słów za chwilę. Mamy również zupełnie nowe nawiewy. Deska rozdzielcza jest odmieniona tutaj. Znajdziemy jeszcze dodatkowy schowek. To, co mi się bardzo podoba, to mamy tutaj dedykowane cup holdery po bokach deski rozdzielczej. Jest to wyposażenie zarezerwowane dla topowych wersji nowej generacji Forda Rangera. Tunel środkowy również przeszedł kilka zmian. Mamy nowy wybierak kierunku jazdy. Pozostałe dwa miejsca na napoje, system wyborów trybów jazdy, jednak teraz mamy nowy tryb jazdy cztery A, czyli tryb automatyczny, gdzie samochód w standardzie jest napędzany tylko i wyłącznie na tylną oś, jednak może automatycznie dołączyć również napęd na przednią oś. W poprzedniej generacji musieliśmy wybrać pomiędzy dwa H lub cztery H sami, jeśli poruszaliśmy się po zwykłych drogach. Oczywiście tryb cztery L również tam był. Teraz mamy tryb zupełnie automatyczny. Mamy tutaj również przyciski od wyłączenia systemu start-stop, wyłącznik kontroli trakcji, system automatycznego parkowania, także szeroki przycisk z kaktusem i pochylonym samochodem. Po jego kliknięciu uruchamia się nam tryb tak zwany terenowy. Teraz możemy tutaj zablokować most przedni lub tylny. Mamy również podgląd do dodatkowych informacji. Automatycznie włącza nam się podgląd z przedniej kamery. Możemy sobie wybrać teraz podgląd kamer trzysta sześćdziesiąt. Jest też również możliwość wyboru podglądu szerokokątnego z przodu do parkowania, a także ciekawostka, możliwość podglądu tylnej kamery z widokiem z góry, dzięki któremu mamy podgląd z tylnej kamery i możemy idealnie wycelować hakiem w przyczepę, którą chcemy zaczepić do tego samochodu, jeśli jest ciężka i nie możemy jej po prostu ręcznie założyć, tylko potrzebujemy idealnie podjechać hakiem tam, gdzie jest taka potrzeba. Dodatkowych opcji jest też kilka. Mamy możliwość podglądu takiego widoku nachylenia tego samochodu, zarówno jeśli chodzi o sam samochód, jak i kąt przechylenia kierownicy. Trzecią opcją jest podgląd systemu czujników parkowania. Ale wracając do wyposażenia. W tunelu środkowym mamy również takie miejsce, które jest dedykowane na odłożenie frytek. To jest w końcu amerykański pick-up, więc takie miejsce jest potrzebne. Mamy tutaj również ładowarkę indukcyjną, dwa porty U S B, jedno typu A, drugie typu C. Dalej mamy dość miękki podłokietnik, w środku taką małą półeczkę, a pod nią gniazdko dwanaście woltów i dość pojemny schowek.
Jeśli chodzi o kierownicę, to jest ona usportowiona względem tego, co widzieliśmy w zwykłym Rangerze, spłaszczona u dołu z czerwonym napisem Raptor. Oczywiście mamy tutaj również czerwone nicie, skórzane wykończenie, łopatki do zmiany biegów. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. Za kierownicą wyświetlacz zamiast tradycyjnych zegarów. Jest to nowość w tej generacji Rangera. Poprzez ten wyświetlacz ustawiamy kilka dodatkowych funkcji samochodu, jak głośność wydechu, sprężystość zawieszenia, intensywność wspomagania kierownicy, a także możemy sobie zaprogramować tryb tak zwany My Mode z przyciskiem ładnym R na kierownicy. Jeśli go klikniemy, mamy podgląd aktualnych ustawień. Jeśli go przytrzymamy, to zapisujemy nowe ustawienia My Mode, więc szybko zmienić ustawienia według naszych preferencji, na przykład zwiększyć głośność wydechu, wyłączyć system start-stop, czy usztywnić układ kierowniczy poprzez kliknięcie jednego guzika. Jak widzicie, lista jest dość długa. Jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, jest jak najbardziej w porządku, na wysokość również mieszczę się bez najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o jakość materiałów, to deska rozdzielcza to jest oczywiście twardy plastik, górny schowek jest takiego miękkiego tworzywa, tutaj takie dość ym, ciekawą teksturą wykończone. Dalej mamy już twarde oczywiście plastiki, a jeśli chodzi o jakość spasowania, to naprawdę jest to bardzo stabilne. Ten element może troszeczkę odchodzi, jednak całościowo wypada to naprawdę bardzo dobrze. I to, co mi się podoba w tym samochodzie, to zestaw audio, ponieważ w Fordzie Rangerze mamy system audio Bang and Olufsen, który jak na pick-upa tej wielkości gra naprawdę bardzo dobrze. Wracając do samego wyświetlacza, to jest to system bardzo podobny do tego, który widzieliśmy na przykład w Fordzie Mustangu Mach-E. Możemy podłączyć Android Auto i Apple CarPlay całkowicie bezprzewodowo. Możemy także zwiększyć lub zmniejszyć rozmiar wyświetlania Android Auto lub Apple CarPlay lub innej aplikacji w zależności od naszych potrzeb i głównie zależy od tego, czy potrzebujemy mieć te skróty większe lub mniejsze. Troszeczkę nie rozumiem, dlaczego mamy tutaj dwa panele klimatyzacji, ponieważ tutaj mamy panel klimatyzacji dotykowy, który jest niemalże identyczny jak ten w Mustangu Mach-E, tylko tam nie ma fizycznego panelu klimatyzacji. Tutaj takowy jest i jest on dokładnie powieleniem tego, co mamy na ekranie, więc troszeczkę niezrozumiałe. Szybkie skróty znajdziemy poprzez kliknięcie ikonki samochodu. Tutaj możemy ustawić wszystkie dodatkowe funkcje tego auta, między innymi włączyć dodatkowe oświetlenie zewnętrzne, więc klikając dwa guziki możemy włączyć oświetlenie całej okolicy, na przykład gdy jesteśmy na kempingu w środku lasu i potrzebujemy po prostu mieć troszeczkę więcej światła na zewnątrz. Jest też skrót do informacji terenowych. Możemy też włączyć tryb parkowania. Jest tych opcji tutaj naprawdę bardzo wiele. Są też aplikacje podobne do tych jak w Fordzie Mustangu Mach-E, między innymi aplikacja Sketch do rysowania. Na panelu na górze znajdziemy sześć dodatkowych przycisków, do których możemy podłączyć dodatkowe akcesoria, jak światła ostrzegawcze czy lampy halogenowe i nie musimy mieć tutaj żadnych przeróbek wnętrza. Bardzo przydatne i bardzo funkcjonalne, ponieważ to jest auto robocze, do którego prawdopodobnie będziemy chcieli podłączyć dodatkowe oświetlenie, jeśli będziemy jeździć w offroadzie, lub właśnie lampy ostrzegawcze, czy z przodu, czy z tyłu, czy belka na górze, jeśli ten samochód będzie spełniał jakieś specjalne funkcje. Nie musimy mieć tutaj żadnych kabli, wszystko ładnie schowane na górze. Całościowo muszę przyznać, że Ford Ranger Raptor, czy po prostu Ford Ranger nowej generacji bardzo mi się podoba. Jest to duży krok do przodu względem tego, co widziałem w poprzedniej generacji, a poprzednią generacją jeździłem dużo, zrobiłem nią kilkanaście tysięcy kilometrów, więc widząc tę ewolucję, jaką zrobił tutaj Ford we wnętrzu, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń, to zanim wsiądę, kanapa w tym samochodzie, podobnie jak w poprzedniej generacji, jest wielofunkcyjna, więc gdy ją złożymy, znajdziemy tutaj dwa schowki na drobiazgi, do których dostępu nie potrzebujemy mieć podczas jazdy. Gdy złożymy tę kanapę, to również oparcie się składa i znajdziemy tutaj subwoofer zestawu audio, dodatkową przestrzeń na kolejne drobiazgi, a także uchwyt top tether do fotelików dziecięcych. Gdy już wsiądziemy do środka, to podobnie jak w poprzedniej odsłonie Forda Rangera, w Raptorze ilość miejsca na nogi jest dość skromna. Na wysokość również mieszczę się niemalże na styk, a pozycja naszych nóg nie jest sprzyjająca w dłuższą trasę. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, mamy tutaj nawiewy od klimatyzacji, dwa porty U S B, jedno starszego, drugie nowszego typu, a także przetwornicę dwieście trzydzieści woltów. Mamy tutaj podłokietnik, który trzeba mocniej pociągnąć, aby się wysunął. Jest on bardzo miękki, dwa miejsca na napoje, jednak jego rozmiar, powiedziałbym, dość skromny. Standardowe schowki w oparciach przednich foteli, izofiksy na skrajnych miejscach. Szyby otwierają się do samego końca, oświetlenie LEDowe. Nie ma rewelacji, jednak biorąc pod uwagę, że jest to pick-up, auto bardziej przystosowane do praktyczności niż komfortowego podróżowania, to biorąc pod uwagę rozwiązania, jakie są w tym samochodzie, nie wypada to aż tak źle. I witam Was już za kierownicy nowego Forda Rangera Raptora. W tej generacji nareszcie się doczekaliśmy prawdziwego silnika pod maską, ponieważ teraz znajduje się tam trzylitrowa jednostka V sześć z podwójnym turbodoładowaniem o mocy dwustu dziewięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych i czterystu dziewięćdziesięciu jeden niutonometrach maksymalnego momentu obrotowego. Oczywiście dwulitrowa jednostka diesla nieco ponad dwustukonna będzie wciąż w ofercie, jednak ona zadebiutuje gdzieś w pierwszym kwartale, być może w drugim kwartale bieżącego roku. Na ten moment jest tylko i wyłącznie wersja z silnikiem benzynowym. Jeśli chodzi o osiągi, choć one w tym samochodzie raczej są średnio ważne, czas do setki siedem i osiem dziesiątych sekundy, prędkość maksymalna sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Mamy tutaj wiele trybów jazdy, począwszy od trybu normalnego przez tryb sportowy, tryb śliskiej nawierzchni, muł kolejny, piasek, baja, co jest specjalnym trybem do jazdy offroadowej na piasku, a także mamy tutaj jeszcze tryb skały, który jest trybem do wspinania się. Nie będziemy w tych trybach jeździć, przełączmy się na tryb sportowy i sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Jeszcze tylko jedna ważna kwestia, posłuchajmy tego silnika. Kamera jest na zewnątrz, więc również wy posłuchacie, jak ten samochód brzmi. Nie będę wyłączał kontroli trakcji, ponieważ jest dość ślisko. Jest tutaj jeszcze wciąż śnieg na naszej drodze, zero stopni, więc nie chciałbym, aby coś poszło nie tak, więc ten wynik prawdopodobnie będzie troszeczkę gorszy niż mógłby być. Jednak mam nadzieję, że powrócimy do tego tematu za kilka miesięcy, gdy będą nieco lepsze warunki pogodowe. Teraz już nie przedłużając, przełączmy się w drive i sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza. Oj, wcisnął w fotel. Jak to pięknie brzmi. W życiu nie robiłem testu przyspieszenia z samochodem, w którym siedzę tak wysoko jak tutaj. Wrażenia dość dziwne, ponieważ to nie jest wolny samochód, choć muszę zaznaczyć, że mamy tutaj dwieście dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne i jeśli być może czytaliście specyfikację tego samochodu, to jest również wersja napędowa z silnikiem o mocy dwieście dziewięćdziesiąt dwa, ale kilowatów. Ona niestety nie występuje w Europie z uwagi na normy emisji spalin. Mamy silnik troszeczkę słabszy, no może nie troszeczkę słabszy, bo to jest faktycznie różnica praktycznie stu koni mechanicznych. Niemniej jednak wciąż ten samochód jest autem bardzo zrywnym, bardzo sprawnym, jeśli chodzi o przyspieszanie i dawanie frajdy zza kierownicy. Bardzo podoba mi się nowy system cztery A, który automatycznie dołącza przednią oś, ponieważ wcześniej, gdy mieliśmy okazję tym samochodem jeździć w terenie, takim lekkim terenie, to zarzucenie tyłem niekoniecznie celowe, auto bardzo szybko dołączyło napęd na przednią oś i wyprostowało samochód zgodnie z kierunkiem drogi. Bardzo sprawnie to działa, jestem pozytywnie zaskoczony, jak inżynierowie Forda dopracowali ten samochód. A jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, to jest to samochód olbrzymi. Siedzimy tutaj jak w prawdziwej ciężarówce, tylko mamy tutaj również bardzo wysoką moc.
Jak widzicie, ja cały czas jestem uśmiechnięty. Ten samochód daje mi niesamowitą wręcz frajdę zza kierownicy. Miałem przyjemność jeździć poprzednią generacją Forda Rangera. To nie był Raptor, to był Stormtrack. Tam był dwulitrowy diesel i to był samochód bardziej roboczy niż do jazdy jakkolwiek sportowej. Jednak Raptor teraz z tym trzylitrowym silnikiem benzynowym, och, jest fantastyczny. To nie jest samochód bardzo dobrze wygłuszony, dochodzą do nas dźwięki z boku, głównie z szyb, nadkola jeszcze, jeszcze. Jednak jest tutaj w kabinie dość głośno. Mamy w tym samochodzie opony terenowe, więc również przyczepność nie jest rewelacyjna. Zawracanie, manewrowanie tym samochodem jest okropne, ponieważ średnica to ponad trzynaście metrów. Niemniej jednak muszę wam powiedzieć, że w tym samochodzie to niekoniecznie są wady, bo to jest samochód, który z założenia ma być taki bardziej szalony. Przejedźmy się tym samochodem po specjalnie zamkniętym terenie offroadowym. Nie będzie on bardzo wymagający, jednak zobaczymy, co to auto potrafi w prawdziwym terenie. Bardzo żałuję, że nie mam w tym momencie żadnych kamer na zewnątrz tego samochodu, aby wam pokazać, co to auto potrafi. Jednak mamy tutaj teren naprawdę wymagający. Tutaj troszkę piasku, cały czas w trybie całkowicie normalnym. Po pierwsze, niesamowity komfort. Po drugie, nie czuję, aby ten samochód miał jakiekolwiek wątpliwości, czy da radę przejechać. To, co najbardziej podoba mi się w nowym Rangerze, to właśnie nowy silnik, który po pierwsze fantastycznie brzmi, a po drugie reakcje są wręcz natychmiastowe. Oczywiście dwulitrowa jednostka z silnikiem diesla również ma swoje spore zalety, ponieważ ma ogromny maksymalny moment obrotowy i również nadaje się świetnie do jazdy offroadowej. Jednak jak mam nadzieję cokolwiek widzicie z tej kamery, która mam nadzieję nie padła, choć nie miga, więc może być średnio. Auto jedzie bez najmniejszego problemu. Podjazd również nie robi na nim najmniejszego wrażenia. Płyniemy wręcz, pomimo że mam tutaj naprawdę porządny tor offroadowy.
Tutaj troszeczkę przechylenie. Kąty w tym samochodzie również są świetne. dwanaście stopni. Nie jest to może jakiś szczególnie ciężki teren dla tego auta. Niemniej jednak ostre zjazdy najmniejszego wrażenia w tym samochodzie to nie robi. Tutaj trochę ciężej. szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia stopni. Fantastyczny samochód. To jest prawdziwa terenówka. I to jest terenówka nie tylko do jazdy w takim offroadzie. To jest również niesamowita terenówka do zadań bardzo specjalnych.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. For your love with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Jeśli chodzi o spalanie, choć to w tym samochodzie nie powinno być aż tak istotna kwestia, to producent podaje zużycie pomiędzy jedenaście a trzynaście litrów w cyklu mieszanym. Jak widzicie, w moim przypadku w tym momencie jest to piętnaście i siedem dziesiątych litra na każde sto kilometrów. To jest taki właśnie cykl mieszany. Trochę trasy, trochę autostrady, jazda do stu dwudziestu kilometrów na godzinę z uwagi, jakie mamy tutaj opony. I nie powiedziałbym, że to jest zły wynik jak na auto, które ma tak duży silnik, które waży dwie i pół tony. To jest to wynik wręcz śmieszny. Oczywiście, gdy będziemy jeździć tym samochodem ostro, to spalanie wzrośnie już spokojnie do dwudziestu, nawet dwudziestu pięciu litrów, jeśli będziemy się tym samochodem wręcz bawić. A on potrafi naprawdę bardzo dużo, zarówno jeśli chodzi o jazdę w terenie, jak i po prostu generowanie frajdy poprzez robienie głupot, jak nawet kręcenie bączków, ponieważ to w tym samochodzie również jest wykonalne, gdy wyłączymy wszystkie systemy. To jest samochód zwariowany, ogromny, zupełnie nie na polskie drogi.
Jednym słowem, jestem po prostu nim zachwycony. Chciałbym go mieć w swoim garażu, gdybym miał tak duży garaż, żeby go zmieścić i gdyby mnie było stać na ten samochód, ponieważ jego cena bazowa to trzysta cztery tysiące złotych, jednak nie brutto, a netto. Do tego możemy dokupić dwie rzeczy, tak jak powiedziałem wam wcześniej, zestaw naklejek oraz elektrycznie sterowaną roletę. Wszystko, co tutaj widzicie, jest wyposażeniem seryjnym w tym samochodzie. Również z tymi czerwonymi dodatkami, one zawsze są w kolorze czerwonym. Jednak to jest samochód bezkonkurencyjny. Nie ma drugiego samochodu na polskim rynku, który daje taką frajdę zza kierownicy. Jest wielofunkcyjnym pick-upem, który ma ogromne możliwości terenowe. Ford Ranger Raptor jest samochodem jedynym w swoim rodzaju i za to go uwielbiam. To jest genialny samochód, jeśli chodzi o auto użytkowe, a w wersji takiej jak nasza jest autem, który po prostu generuje uśmiech na twarzy zawsze. Fantastyczne auto. Jeśli szukacie właśnie bardzo zwariowanego samochodu i nie przeszkadza wam, że to jest pick-up, to Ford Ranger Raptor będzie samochodem, który was nie zawiedzie. Dzięki za uwagę, zachęcam cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu i czekam na twoją opinię na temat nowego Forda Rangera Raptora w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!